Witam serdecznie wszystkich hodowców. Witajcie przyjaciele, hodowców, przyjaciół, wszyscy co to słuchają. Dzisiaj jakoś nie mryga mi telefon, nie wiem czy się zresetował, czy muszę go naprawy oddać. Wczoraj mrygał. Właśnie jesteśmy podczas karmienia. Jak widać, przyjaciele, troszeczkę zmiany. Tamta część gołębnika, o ile ktoś ogląda moje filmiki i pamięta, została już rozebrana po prostu, ponieważ elementy mi się przydadzą na opał, a gołębnik jest już nowy, kolejny, także, także tu, przyjaciele, mamy gołąbki. Właśnie podałem karmę. To są gołąbki z tych starej mojej linii, bo tu były komentarze ostatnio, właśnie ktoś się dopytywał, czy te gołąbki bo na nowym gołębniku są gołębie, gołąbki nowe do lęgu. Tu są gołąbki ze starej mojej linii. Na górze oczywiście też. Na górze też mają podaną karmę. Na górze są gołąbki tegoroczne. Także tu jest około stu sztuk. Tu jest jakieś pięćdziesiąt gołąbków. I na górze też jest pięćdziesiąt. Jeśli chodzi o gołębie pocztowe, przyjaciele. Dostały dzisiaj na karmę gołąbki torf borowinowy. To jest takie wiadereczko, zamówiłem, wiecie, może se ktoś wygoglować, jak chce sprawdzić. Bardzo dobra rzecz dla gołębi. Torf borowinowy, sześćdziesiąt złotych, dziesięciolitrowe wiadereczko na karmę i zasypany ziołami. Ziołami, różnego rodzaju ziołami w celu osuszenia. Także to jest taka ciemne. Daje od ponad około pół roku. Gołąbki bardzo dobre zdrowie mają po tym. Okrągłe są, fajnie latają. Naprawdę fajnie, jak, jak widzicie, fajnie one się popierzyły po tym. Kolega, taki mistrz gołębi wysokolotnych, który mieszka niedaleko, mi to polecił, bo on to daje i ja też to daję, przyjaciele. Także gołąbki, gołąbki jedzą, a my przechodzimy do gołębniczka następnego. O, proszę bardzo. Także tu mamy, tu mamy gołębniczek już nowy. Tu są samiczki właśnie, no i trochę gołąbków jasnych. I tak jak wczoraj mówiłem, o ta samiczka biała, która doszła po bardzo dobrej mojej samicy. Teraz przechodzimy do sektora samczyków. Do sektora samczyków. Damy im papu, o ile nam nie uciekną na wolierkę. Ale myślę, że nie. Chodź, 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 chodź. O, gołąbki mają. Widzicie, gołębniczek nowy, gołębniczek fajny, wielofunkcyjny. Gołąbki jasne, które tu wziąłem, żeby ich jastrząb nie połapał. No chodź, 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 chodź. Także gołąbki. Trochę tu ciasnawo wam powiem, nie jest ten gołębniczek taki duży jak tamten, ale za to jest funkcyjny, dlatego, bo w celu łapania tych gołębi, no to się nie rozbijają, tak nie uciekają, bo nie mają gdzie. Także elegancko ich można pozdejmować z półeczek. Po prostu, także gołąbki fajne są, wysokiej klasy, tak jak już mówiłem, od hodowcy, który czołowo leciał, zlikwidował. O, tu mamy ptaka, Tak zwanego poczechu tak zwanym. Tyle co wiem. Za wiele nie wiem w tym temacie, ale tyle co usłyszałem, się dowiedziałem, co to za gołąbki, no nie. Dzisiaj mamy, przyjaciele, dzisiaj mamy tak zwany drugi dzień świąt Wszystkich Świętych, czy Święta Zmarłych, tak zwany Dzień Zaduszny, tak się to nazywa w naszym kraju. Także przyjaciele, przy okazji parę rzeczy bardzo dużo ważniejszych niż te gołębie, no bo wiadomo, wiele ludzi już odeszło z tego świata, nawet moich znajomych, bliskich, rodziny, co też miało gołębie. Minęło już dużo, wiele lat po ich odejściu, no i gdzieś tam są, a gołębie jak są na tym świecie, tak są na tym świecie, no nie? Oczywiście kolejne gołębie, kolejne pokolenia gołębi, a tych ludzi, co już pasy, co pasjonowali się tymi gołębiami wcześniej, już przyjaciele nie ma. Także chodzimy, chodzimy dzisiaj, wczoraj, dzisiaj na cmentarze, przyjaciele. U nas w, w Polsce szczególnie jest taka tradycja właśnie, e, nie jest to tradycja związana z życiem, no nie, bo Bóg jest żywy, jest Bogiem żywych, przyjaciele. Także po prostu ludzie często gniewają się na siebie. Sami pewnie widzicie, ja też z obserwacji dookoła to widzę, że ludzie potrafią nie odzywać się za jakieś głupie rzeczy jeden do drugiego. W rodzinach często to bywa, z sąsiadami, gdziekolwiek po prostu, no, za jakieś głupoty czasami po prostu, dziwne rzeczy w ogóle. Ale jak ktoś umrze, no to wtedy na pogrzeb nie iść, to już jest wielkie przestępstwo, wielki grzech, no nie? Także tacy ludzie, mimo że, mimo że po prostu całe życie się czasami nie odzywają do siebie, no to na pogrzeb to musi iść po prostu, no bo to jest wielka sprawa, bo trzeba iść na pogrzeb. Przyjaciele, i to jest właśnie zakłamanie, o diabeł jest ojcem kłamstwa, przyjaciele, no nie? Bóg jest Bogiem życia, przyjaciele. Jezus preferował życie, przyjaciele. Dobrze jest za życia właśnie pogodzić się z twoim bratem, czy, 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 czy z kimś, kto, do kogo czujesz urazę, a nie jest to aż takie ważne, przyjaciele, iść na pogrzeb, ponieważ ta osoba, co jest chowana, absolutnie już prawdopodobnie nie, nie, nie wie, nic z tego nie, nie wie, co tam jest, ani, ani, ale za życia możesz dużo zwojować. Znam przypadek nawet, że, że ojciec z synem się nie odzywali całe życie. Taki mój przyjaciel, wiecie, dożył osiemdziesiątki, co prawda, no i on całe życie tam opowiadał, chwalił się, że ma syna Karola, no nie. Oczywiście ten Karol nigdy, bo to z pierwszego małżeństwa, on był po rozwodzie. Ten syn w życiu, on, on praktycznie wiedział tylko, że takiego syna ma, nigdy go nie widział. Ten syn nawet niedaleko, bo chyba siedem kilometrów od niego na drugi, na parę wsi dalej mieszkał. No ale co się stało? Później jak ten ojciec umarł, ten syn, co się dowiedziałem, wyprawił mu piękny pogrzeb. No przyjaciele, tragedia, tragedia po prostu. Ten ojciec na pewno by się ucieszył, jakby ten syn przyjechał za życia do niego, no nie. I się z nim pojednał, przywitał, no cokolwiek porozmawiał. Nawet nie pojednywał, bo chyba nie byli nawet skłóceni, bo się nie znali praktycznie.
Także taka tragedia, przyjaciele, jest w tym kraju. Wiem, że nieraz jest problem z przebaczeniem, no bo sobie myślisz, jak ja mogę mu to i to przebaczyć, no nie, bo w twoich oczach to się wydaje, że to ma taką wielką rangę. Mimo że codziennie modlimy się, czasami tak jak nas nauczono, na podstawie dekalogu mówimy: Ojcze nasz, odpuść nam nasze winy, jakie my odpuszczamy naszym winowajcom. Czyli co z tego wynika? Z tego wynika, że jeśli my nie odpuścimy naszym winowajcom, no to i nam nie będzie odpuszczone, przyjaciele. I tu właśnie Ewangelia nam jasno przedstawia sytuację. Przykład dał Jezus na krzyżu, najważniejsza osoba, najpotężniejsza osoba we wszechświecie, która mówi w takim momencie, w jakim każdy wie, no nie, w momencie ukrzyżowania: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią, no nie. Mówi to o swoich oprawcach. Wcześniej mówił, że jeśli ojciec by chciał, jeśli by chciał tylko, to ojciec by mu wysłał więcej niż dwanaście legionów aniołów, no nie. Czyli po prostu, wiadomo, to był czas, że on dobrowolnie już wcześniej postanowił, że odda życie za nas, za ludzi i to zrobił, jakby, jakby nie, nie było to w postanowieniu, to absolutnie nic by mu, nic by mu Rzymianie, czy tam uczeni w piśmie nie mogli zrobić, przyjaciele. Także narodzenie się na nowo, pojednanie się z tym Jezusem, oddanie Mu swego życia. Jeśli naprawdę uwierzysz, że Tobie zostało wybaczone, będziesz w stanie uwierzyć, ponieważ człowiek nie jest w stanie nic dać, co mu nie zostało dane. Czyli naprawdę, jeśli przyjmiemy to przebaczenie, to przebaczenie ze swoich grzechów, jakkolwiek by one nie były, czy lekkie, czy ciężkie, to jest bez różnicy, bo ponieważ na podstawie dekalogu nikt nie będzie pójdzie do nieba czy do piekła, przyjaciele, tylko bo ponieważ cały dekalog, całe prawo wypełnił Jezus i tylko ten, co przyjmie tego właśnie Jezusa, pójdzie do nieba. Może być mordercą, może być bandytą, ale jeśli przyjąłeś Jezusa, idziesz do nieba. Oczywiście będziesz miał złe życie tutaj na ziemi, bo możesz spotkać się z jakimiś konsekwencjami swoich czynów, ale to nie ma nic wspólnego z życiem wiecznym, przyjaciele, bo Jezus zapłacił doskonale, doskonale cenę za każdy grzech, no nie? I tylko przyjęcie Go jako swojego Pana i Zbawiciela gwarantuje niebo. Jeśli naprawdę Go przyjmiesz, Przyjma, przy, przyjmiesz to przebaczenie, że On ci przebaczył, tak jak łotr na krzyżu, no nie, on za wiele dobrych uczynków nie zdziałał. On tylko uwierzył, mimo że wisiał na drugim krzyżu koło, koło Jezusa i on powiedział: wspomnij na mnie, gdy będziesz u swojego, u swojego, gdy przyjdziesz do swojego królestwa, no nie. On nie, nie zdążył się ochrzcić, nie, nie zdążył przyjąć komunię, nie zdążył żadnego dobrego uczynku zrobić. On tylko uwierzył i powiedział zgodnie ze swoją wiarą w sercu. I co Jezus mu powiedział? Jeszcze dziś będziesz ze mną w raju, no nie. Dostąpił przebaczenia, ponieważ uwierzył. Uwierzył. Nic więcej nie zrobił, tylko uwierzył, bo to tylko o to chodzi. Uwierzenie w sercu i wtedy, jeśli uwierzysz w sercu, twoje usta z obfitości serca będą mówić, no nie? Tak jak ja teraz mówię Ewangelię, ponieważ uwierzyłem dwadzieścia trzy lata temu, że Jezus umarł za mnie i zmartwychwstał. Oddałem Mu swoimi, swoje życie i jestem zbawiony, idę do nieba, przyjaciele. I to jest najważniejsze. I mogę przebaczyć, bez problemu przebaczam innym ludziom, no nie, ponieważ mi zostało przebaczone wiele, dlatego i ja przebaczam. Także taka refleksja, przyjaciele, w ten drugi dzień tych świąt.
Na, w panoramie tego gołębniczka nowego, fajnie wykonanego. Naprawdę jestem zadowolony. Super. Tam na wcześniejszych filmikach namiary dałem do wykonawcy w Sochaczewie. Każdy może sobie taki gołębniczek zamówić. Tu jest parę gołąbków też moich oczywiście. Te czarne gołąbki to są moje z rozpłodu. Fajnie się spisały. Dlaczego? Tu jest gołąbek z adresówką od pana Zbyszka Dyka. Też już trzeci rok u mnie. Tu jest mój gołąbek, który dalekodystansowy, który wrócił po dwóch latach prawie z Brukseli. Tu też jest gołąbek dalekodystansowy mój. No wziąłem ich to po prostu, żeby jastrząb ich nie połapał, bo puszczam, jak jest ładny dzień, taki jak dzisiaj, to ja puszczam te gołąbki, niech one latają. Mam dużo czasu, jestem w domu, także lubię popatrzeć. Jakby deszcz padał albo śnieg jak nasypie, to już nie będę puszczał. Ale tak to puszczam. O, tu jest duży gołąbek fajny. To jest ten tak zwany po jakimś tam Czechu, który był rzekomo olimpijczykiem jakimś tam. Ten? Albo ten. Nie pamiętam, podobne są. No ale tam musiałbym kolegi spytać i wtedy by powiedział. Także przyjaciele, pozdrawiam serdecznie, życzę mi miłego wieczoru, miłego wieczoru i fajnego weekendu.